Witam, witam wszystkich serdecznie w otwartej becie Resident Evil Re:Verse, czyli dodatku multiplayer do Resident Evil Village, który będzie miał oczywiście premierę już siódmego maja. Mamy tutaj otwartą betę, wystartowała na P C, na Xboxie, na PlayStation, na wszystkich platformach. No i możemy sprawdzić, jak to wygląda i będzie się prezentowało już niebawem w pełnej wersji. Przypominam, że tutaj ten Re:Verse będzie dodawany do Residenta ósemki, jeśli po prostu zakupicie tę grę. No a tutaj z czym mamy do czynienia? Wcielamy się w bohaterów ludzkich, czyli na przykład Jill Valentine, Ada Wong, mamy tutaj Leona i tak dalej, i tak dalej. I po porażce zamieniamy się na potwory, czyli możemy być Nemezisem, możemy być takim zwykłym jakimś glonojadem i tak dalej. Będzie to naprawdę ciekawe, chociaż no te multiki dodawane do ostatnio na przykład trójki, no przyjmują się średnio, więc zobaczymy, jak będzie z tym. Niemniej chciałem wam przedstawić, żebyście też wiedzieli, jak to wygląda. Można sobie to demko, tą betę pobrać również na wasze platformy, na których gracie i też samemu przetestować, więc dajcie znać, jak wam się to podoba. No i lecimy z koksem. Wielkie dzięki jeszcze dla nowego wspierającego na YouTubie, Fixon. Wielkie dzięki, żółwik, dla ciebie. I tutaj łapkujcie, jeśli czekacie na Resident Evil Village, no bo oczywiście cała seryjka będzie na kanale na premierę, więc tak, mamy tutaj ludzkich bohaterów, jest Hank, jest Ada Wong, Claire Redfield, Leon, Jill Valentine i Chris. I tutaj macie od razu zasoby, które dostajemy na start. Oczywiście można podnosić jakieś power-upy. I mamy tutaj jeszcze Bioweapons, czyli no tu jest taki zwykły Hunter, Jack Baker jest nawet. Potrzebujemy jedną kapsułę, żeby się w niego zmienić. Mamy Nemesisa i mamy Super Tyrana. No i super. Pięć na razie tych e, takich odpowiedników, jak się zmieniamy. A jak to działa, już wam wszystko prezentuję. Zagramy sobie. No myślę, że możemy rozpocząć od Leona, co? Rozpoczniemy sobie od Leona. Testowałem na razie Ada yy, i Adę i Leona, tak. No i też taki był samouczek, ale to wszystko wyjdzie w praniu, wam będę objaśniał co i jak, więc widzimy się w rozgrywce. Dobra, proszę państwa, startujemy. Mamy tutaj do dyspozycji dwie giwerki, jest taki shotgun i jest normalny pistolecik. Oj.
Dobra, padł. I teraz będzie potworkiem. Mamy jeszcze też różne skille. O, Skarata. Kurde, już mnie dojechał? Jeszcze nie. A, Dual Wielda. Tu mamy Dual Wielda. I teraz jesteśmy takim zwykłym. Jak mnie od razu pobił, no to możemy też atakować. Mamy swoje skille. Kurde, ten Baker jest mocny. Ale chyba się udało. I tu już jest taka końcóweczka. Mamy ograniczony czas, kiedy gramy takim potworkiem. I tam w lewym dolnym, dolnym rogu widać, ile mamy czasu. Oczywiście jeśli ktoś nas zastrzeli, no to to wszystko mija dużo szybciej. Dobra, jest granatnik, tutaj podnosimy sobie roślinki. Oj. A, wybuch. Też detonację można odpalić. Jak już jesteśmy przy końcu, to można po prostu wybuchnąć, nie? I też zrobić jakieś tam obrażenia. Dobra. Kogoś tu widziałem. Ten dual wielding jest spoko. Też jest tutaj taki filtr graficzny, ale on mi się w ogóle nie podoba, taki komiksowy. Więc no wrzuciłem taką wersję, jak mieliśmy w dwójce, trójce, nie? Kurczę. A on też wybuchł. No nie jest łatwo właśnie z tymi potworkami, kiedy robią autodestrukcję. Można sobie namierzyć jakiegoś potwora. O, i my na przykład zrobiliśmy autodestrukcję i coś tam obiłem. czterdzieści trzy punkty. Też oczywiście kiedy giniemy, no mamy troszkę mniej, nie? Tych punkciorów tam chyba pięć się traci. Dobra, jest granatnik. Oj, pompka. Dobra, mamy pompkę. Claire jakiś tam ma nejdzik, czy co? Sześciu przeciwników na planszy. Łącznie ze mną. Oj. No nie. Nemezis. Chociaż nie, to jest tyran. To jest tyran. Nemezis też tu może być. No my jesteśmy takim zwykłym, bo kapsuły nie mogę na razie znaleźć, szczerze mówiąc. No ten Jack jest... Jack jest potężny. No ale spoko, na razie się rozgrzewamy. Może się uda na pudło wejść. Chociaż ten Leon nie jest jakiś turbo mocny.
Okej, mamy wirusa jednego, kapsułkę. Kurde, dual mi już zszedł. I tu jest druga kapsułka. Z tej strony. Ajajaj. I kogo mamy? O, teraz mamy Jacka. Dobra, co on ma tutaj? A, z piąchy wali. Kurde. A, troszkę taktyki jeszcze trzeba. Ten ma w ogóle jakiś kamuflaż. Oj, Hankiem jeszcze nie grałem. Dobra, weźmiemy sobie to. Jest kapsuła. To są bardzo szybkie meczyki, więc można sobie przetestować różne postaci, nie? Dobra, mam drugą kapsułę, więc teraz będę koksem. Teraz będę jakimś koksem. Kurde, a tego pamiętacie stwora? Ewentualnie jakieś żyćko by się... O kurczę! Dobra, mamy Deta. Kim teraz? Nemezisem. Dobra. Oj, rakietę nawet ma. No dobra, dojechali mnie, ale coś tam się udało pograć. No jest totalny chaos. Oj, czy jest czwarte miejsce chociaż? Czwarte miejsce, nie ma wstydu. To gramy nexta inną postacią. Takie szybkie partyjniaki, widzimy się w kolejnej. Dobra, teraz Jill Valentine. Tu jest fajna givera już na start. Tylko może mieć mniej zdrowia, nie? Dobra, co my tu mamy? Mamy taką, nielimitowaną i jedną szturmówkę, bardzo spoko. Dobra, kapsuła. Teraz już tak, zagraliśmy sobie jedną partyjkę, mniej więcej wiemy co robić. Się nie będę jakoś wychylał. Jest spoko. Wiadomo, że agresywnie można podziałać, bo też nie ma punktów, nie? Jak będziemy kampić, nic nam to nie da. No na razie tam w innych pokojach poszli.
Dobra. Minka. Kurde, zginąłem? Zginąłem. Teraz jestem Bulbazaurem. <laughs> Jak bije. Ej, serio ten Leon przeżył? Dobra, jest kill. Kurde. Dawaj go. Kurde, zginąłem. Zabił mnie zwykły. Dobra, mamy dwadzieścia dziewięć, nie jest źle. Ale ta Jill jest spoko. Tutaj jakbym na przykład minę rzucał. Całkiem, całkiem. Ta mina może być spoko. Ja bym tutaj się nawet skitrał. I tu mamy jakiś pod E nożyk, tak? Oj! Kill poszedł na tej minie. Kurde, rakieta. Rakieta, mamy dwa wirusy, spoko. Teraz tak, co to jest? Kurde, z tyłu mnie zaciukał. Dobra, Nemezis. Idzie. Idzie Nemezis. Aha, od razu strzela. Dobra. Ładnie łupnął. Ojej! To też spoko. Oj, kto tu tak? Ej, serio mnie zabił? Ajajaj, Nemezisem. Ale szkoda. Ale szkoda. Ja cię kręcę, oni są mocni. Revenge. Mocni, nie? Mocniejszy, mocniejszy. Dobra, mamy trzecie miejsce. Nie wiem, czy kogoś zaciukałem, czy nie. Dobra, jest Jack. Tu tylko za killa, jak tam muśniemy, to nic.
Dobra, jeszcze ten drugi. Oj! Ten się przyda. Dobra, teraz jesteśmy mega koksem. Dawaj go. Dobra, jest Fragens. No i następnego zbił. Dobra, końcóweczka, końcóweczka Nemezisa, dwadzieścia sekund. Ja bym tu ich wyjaśnił. O kurde, jak poszło. Ładnie. Ładnie wam powiem. A kurde, znowu czwarte miejsce. No dobra, jeszcze ostatnia partyjka, nie? Czyli teraz była Jill. Spróbujemy może Adą. Dobra, to jeszcze ostatnią. Jeśli chcecie więcej, dajcie znaka. Okej, trzecia rundka, Ada Wong. No i mamy tak, pistolecik zwykły i kuszę. Kuszę, proszę państwa. I umiejętności. O kurde, co tu się dzieje już? Skika. O kurde. Co za byk. Czyli tu mamy skarata w kredkę. I jakiś taki nejdzik. Dobra, nie ma lekko. Dobra, destrukcja. Minus pięć. Czy kogoś zabiłem? Zero. <laughs> Niedobrze. Jesteśmy na zero. Teraz tak, ta kusza, kurczę, nie jest jakaś super. Dobra, będę musiał na, na tego wirusa tutaj. Dobra, pyk, pyk. Chyba że jakiś... Kurczę, tu hedziki by musiały siąść, bo to nie jest wcale takie dobre. O kurde. Jaka pompa. Dobra. Dwa kile poszły. No. Ruszamy się, ruszamy. Myślę, że bardzo ważne właśnie zbierać te kapsuły jednak. Kurde. Nie miałem żadnych szans. Żadnych szans. No jesteśmy takim zwykłym.
No nie. Ale mi Jack dał. Strasznie mocny. Jeszcze tym Chrisem byśmy mogli zagrać, Hankiem i Claire, nie? Ale to jeśli byście chcieli... Nie, Ada, Ada bardzo słaba. Jeśli byście chcieli, to dajcie znaka, czy drugi odcinek jakiś wam nagrać. To wtedy byśmy tych trzech bohaterów pozostałych pyknęli. Oh my god. No mina. Bez szans. Bez szans. Jedynie widzę tutaj jakąś opcję w zbieraniu tych kapsuł. Tak to ja muszę na zwykłym pistolu. Dobra, one kill. O, ładnie. Drugi kill. Oh no. Nie, to jest straszne. To jest straszne. Mamy dwa kille, to już coś. Teraz tak, spróbujemy go. Spróbujemy dziada dorwać. Ciekawe, czy będzie więcej postaci w pełnej wersji. No myślę, że tak. Może jakieś inne tryby też, nie? Okej. Dobra, dziewięćdziesiąt dwa. Jeszcze jest jakaś opcja powalczyć. Ale znowu się skończy na czwartym miejscu. Dobra, mamy granatnika. Oh no. Dobra, Jack Sparrow, chodź. Kurde, co tu się dzieje? Ja może wybuchnę. Okej. Okej, ale jak wam się podoba ten tryb, bo myślę, że jest to taki partyjkowiec, ale na dłużej może być ciężko, nie? Na dłużej może być ciężko, żeby utrzymać graczy. Dobra, bierzemy sobie kapsułkę raz. Kapsułkę dwa. Może jeszcze coś ukulamy. szesnaście sekund.
Dobra. Ostatnie. Nemezis, a nie, Tyran, dobra. Bardzo podobni. Time's up. No tu poszło średnio, ale zabawa przednio. No i cóż, wielkie dzięki za oglądanie. Dajcie znać, czy chcecie więcej, może jeszcze te trzy kolejne postacie, czy sami gracie i która jest dla was taka najciekawsza po stronie e, ludzi i po stronie Bioweapons. Także wielkie dzięki za oglądanie, koniecznie zostawcie łapę. No i jeśli widzimy się tylko w jednym odcinku, no to czekajcie oczywiście na Rezydenta. szesnastego, z piętnastego na szesnastego będzie prezentacja nowego Residenta Village, więc prawdopodobnie wtedy też wleci nowe demko. No i to demko oczywiście też wam zaprezentuję, także czekajcie. No i do zobaczenia. Hej, hej, hej.